A y, co, na co powinien trener zwrócić uwagę, y, przy wybierając bramkarza spośród grupy dwudziestu trzydziestu chłopców właśnie w wieku około dziesięciu lat dostaje trener grupę dzieci. Kogo wybrać na bramkarza? Jakie to są cechy i plus minus?
No, generalnie myślę, że to jest tak, yy, że niektórzy się garną, chcą być bramkarzami, no ale myślę, że taką determinującą cechą no będą wiadomo warunki fizyczne, bo już wśród tych dwunastolatków też wyróżniają się chłopcy wzrostem.
Aha.
A przy tym no, dla mnie cechą najbardziej istotną w takim początkowym wieku jest taka ogólna sprawność fizyczna, czyli umiejętność poruszania się.
Mhm.
Wiadomo, że ktoś ma predyspozycje ruchowe do tej, do tej, do tej pozycji akurat.
Aha.
Bo technika, wiadomo, że to jest, można nauczyć jeszcze w wieku późniejszym, ale takiej koordynacji ruchowej, umiejętności poruszania się to jest sprawności ogólnej.
Mhm.
Wiadomo, to też trzeba uczyć, ale ktoś ma takie predyspozycje i to widać.
Y, Szkolił pan y, świetnych bramkarzy, pomagał pan im odnosić sukcesy. Artur Boruc, y, Fabiański, Łukasz Fabiański, y, teraz Janek Mucha. Jaka jest recepta na odniesienie sukcesu? Bo naprawdę no, tutaj dużo osób jest pod wrażeniem tego, co pan robi dla klubu i, i co tutaj generalnie całego tego szkolenia.
No, przede wszystkim ciężka praca, bo wbrew pozorom to nie jest łatwa pozycja.
Mhm.
Wiadomo, że wymaga od człowieka szczególnych predyspozycji, szczególnie takich psychicznych, odporności na stres dużej, bo dla mnie to, ja tak nazywam, że to jest sport indywidualny w grze zespołowej, bo czasami się do tego to sprowadza. A ja powtarzam zawsze, że to, że oni osiągają sukces, to głównie jest ich zasługa, że oni chcą. Ustalamy pewne warunki współpracy.
Mhm.
Ja mam swoje propozycje, jeżeli oni na to przystaną, no to osiągają sukces.
Jak pracować nad koncentracją? Czy to sami zawodnicy muszą nad nią pracować, czy też pan jakoś ma jakieś metody, żeby, żeby które pan im przekazuje, jak utrzymać koncentrację, szczególnie przy grze ze słabszym przeciwnikiem, gdy tych strzałów pada bardzo mało?
Nie no, sporo rozmawiamy, ale sama rozmowa to nic nie da. To jest, yy, człowieka trzeba ukierunkować tak, żeby wewnętrznie czuł się mocny. Kiedy się czuje mocny, dobrze przygotowany, no to będzie mu łatwiej pewnie też i z koncentracją.
Mm. Mhm. A jeszcze coś takiego od pana, co pan by mógł powiedzieć dla e, trenerów e, piłki młodzieżowej, w, w ogóle dla trenerów jakaś taka rada, przesłanie właśnie odnośnie szkolenia.
Żeby mieli dużo cierpliwości, bo to ta praca wymaga, szczególnie z dziećmi, dużej cierpliwości, żeby się nie zniechęcali.
Mhm.
A poza tym no, muszą spojrzeć na to z takiej strony, że to są dzieci i nie wolno powielać, mówię o treningu z młodzieżą, że nie wolno po, jak gdyby przenosić wzorów takich seniorskich, że Nie, nie, nie tego treningu seniorskiego nie przenosić na dzieci, bo to się nie da, to trzeba zupełnie inaczej pracować.
Mhm. Mhm. Czyli tutaj jest bardziej forma zabawy, więcej takich...
Tak, no bo to trzeba nauczać przede wszystkim, nie trenować dzieci, ale uczyć.
Mhm.
Żebyśmy mieli później pociechę z nich w wieku dorosłym, to trzeba ich najpierw nauczyć, żeby później od nich wymagać.
Dobrze. Dziękuję bardzo.
<laughs> Bardzo proszę.